Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Lekko rozweselony, bo jest ze mną Jakub Żaja-Żajewski.
Jakub Żajewski, witam Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy, Kubuś. Chodź, kochany, pokażę Ci, znaczy Tobie, nam, naszym widzom pokażemy.
Idziemy, idziemy. Naszym widzom pokażemy.
Mamy naprawdę parę fajnych rzeczy dzisiaj w bardzo dobrej cenie.
Cenie.
Jak to mówi nasz prezes, Black Friday is here?
Coś tak było.
Jakoś tak. U nas Black Friday tak naprawdę jest cały rok. A dzisiaj będziemy mieli podbieraki od Berkleya, model URBN. Jest w bardzo dużym zjeździe cenowym, bo tam jest ponad 4 stówek na 195 i inni producenci, tacy jak Westin i Savage Gear, mają bardzo bliźniaczo podobny model podbieraka, ale w dużo wyższych pieniądzach, więc warto. Do tego będzie kołyska karpiowa, do tego będzie fajny fotel, do tego będzie fajny kołowrotek od Shimano, na który wszyscy zawsze czekają. Do tego też Wam pokażemy plecionki, które przyszły takie do najlżejszego łowienia, do troutarea, na jakiś białoryb, tęczaki, pstrągi, okonie, klenie, jazie, takie rzeczy. A jeszcze tutaj zobaczcie, Kubuś, twoją robotę muszę pokazać.
Moją?
No, bo Kubuś pięknie rozwiesił prowokatora.
Co ja takiego zrobiłem?
Prowokator był, szybko się zmył, skończył, ale już uzupełniliśmy stany. Nie powinno teraz dla nikogo zabraknąć. Także znane od lat, lubiane, doceniane przez spinningistów, znienawidzone przez ryby, mocne, ostre haki od prowokatora. Jest cała ścianka. Kubuś elegancko temat załatwił.
Tak, także wszystkie najpotrzebniejsze rozmiary i gramatury dla Was zostały.
Od A do Z jest, no.
Nie, nie ma chyba wszystkiego, nie dojechało wszystko.
Czekaj, ale zrobiliśmy tak, że najpopularniejsze gramatury tam jest razy 3, coś takiego, że nie powinno zabraknąć.
Wzięliśmy więcej. Tak, dokładnie tak.
Wiecie, to są gramatury typu 5, 7, 10, 12, 15 gramów w rozmiarze HK 4, 0, 5, 0, 6, 0, 7, 0, bo to jest jakby najpopularniejszy rozmiar.
5, 6. Także tak, macie to, co chcecie.
To wzięliśmy dla Was tego więcej. Kuba, to jeszcze ja bym słówko powiedział. Chodź, zobacz, za daleko poszliśmy.
O!
Tu mamy po drodze plecionki.
O plecioneczkach chcesz powiedzieć.
Przytrzymasz Hollywood?
Dawaj.
Bo mamy bardzo fajny temat. No nie zgadniecie od kogo, od Mikado. Ja tak ostatnio często o tym Mikado mówię i tu chłopaki mówią, że Mikado mi płaci coś za ten, ale niestety jeszcze nie dostałem ani grosza, chociażbym się nie obraził, jakby tam na jakiś kieliszek chleba coś ten, nie? Kuba, no to zawsze mi się przydało. Kurczę. Co, ganki? Ty byś wolał ganki?
Nie, fajnie. Nie.
<laughs> No, ale już tak całkiem na poważnie, przyszły do nas nowe plecionki M-Crafty od Mikado. Są to plecionki czterosplotowe. Mamy je w dwóch kolorach, już Wam pokazuję. Jest to klasyczny chartreuse, czyli o, tu też wziąłem seledyna, czyli będzie klasyczny, właśnie w niektórych, o, wypadło tutaj dobrze.
A od boku nie widać?
Zobaczcie, tak widać? Kubuś, pokaż.
Widać.
Mamy kolor seledynowy i mamy taki stalowo-szary, taki srebrno-szary.
One są wszystkie w czterech rozmiarach, w czterech średnicach. 003, 004, 006, 008. Słuchajcie, plecionka 003 kosztuje 46 zł. 008 kosztuje 45,50 bez żadnej promocji, więc jak jeszcze wpiszecie hasło YouTube, to z automatu minus 10% Wam system odejmie. Już Wam pokażę, nie wiem, czy będzie w ogóle widać, bardzo cienkie plecionki do najlżejszego łowienia. Na japońskich włóknach są produkowane, pewnie tam, gdzie wszyscy produkują, ale jeżeli chodzi o plecionki w tak niskich średnicach, widzi się Kuba w ogóle tam na ekranie?
Oczywiście, oczywiście, że... Ty poczekaj.
Że nie? O patrz, tutaj na czarnym, tak? Tu widać na czarnym tle?
Oj, widać, widać.
Widać. I zobaczcie, ona jest miękka, naprawdę jest bardzo miękka. Nie jest idealnie okrągła w przekroju, no bo przecież przy czterech splotach tej okrągłości nie ma. Ale co ciekawe, jest bardzo gładka. Miękka, gładka, czterosplotowa plecionka. Ośmiosplotów też nie robią w takiej średnicy, bo nie ma póki co jeszcze takiej technologii, żeby zrobić tak cienką plecionkę w ośmiu splotach. Jeszcze to jest jakby niewykonalne, ale może kiedyś. Zobaczymy tu cztery.
No i towar deficytowy, takie cienkie plecionki przede wszystkim. I w takiej cenie.
Tak, no u nas to zawsze tego brakuje, nie? No i słuchajcie, poniżej 50 zł, 46, 45, 50, 45, 50. Najdroższa jest ta seledynowa, najcieńsza 003. Także są fajne cztery średnice, jeszcze tylko Wam powiem wytrzymałości. Plecionka 003 ma kilo 83, plecionka 004 2 kg 43 gramy, plecionka 006 3,83, plecionka 008 4,51. Świat i ludzie, mamy tutaj jakby kompletny temat do, żeby sobie ponawijać do ultralekkiego łowienia, czy to troutarea, czy jakiś białoryb, inne klenie, jazie, na najmniejsze przynęty poniżej 50 zł. Na rynku chyba się jeszcze nikt nie zbliżył, chociaż zobaczymy, może też nie wszystko wiemy. Kubuś, o podbierakach pokażemy tą, nie, dobra, petardę podbierakową zostawimy na koniec.
Dobra, prezes, dawaj o podbierakach. No. Petardę, no.
Zostawimy na koniec. Jeśli chodzi o podbieraki, to jest przypominajka, bo mieliśmy tego cały kontenerowiec, zostało nam jeszcze pół. Są to podbieraki od Rapali. Mamy je w czterech rozmiarach.
Dragon.
Ty mi się zawsze myli, dobrze przypomniałem. Przepraszam, to no tak, napisane jak W. A jakieś tak czarno-czer...
Fajna tarapala, popatrzcie, fajna tarapala, naprawdę.
<laughs> Ja to zawsze, jak się nie pomylę, to filmu nie nagram po prostu. Ale tak, to przepraszam. Jest The Dragon.
I one są w czterech rozmiarach kosza i w czterech długościach. Są składane obręcze na pół, jest teleskopowa rękojeść, idealne podbieraki na łódkę, żeby sobie, wiecie, gdzieś tam na okonia, szczupaka, sandacza używać. No i przede wszystkim cena. Będę Wam podawał parametry i mówił cenę. Podbierak z długością 160 cm, nie mam średnicy kosza, ale podlinkuję Wam, żebyście mieli łatwiej znaleźć, to sobie ewentualnie doczytacie. Z 210 zł to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką. Ten podbierak kosztuje w tym momencie 129. To jest cena niższa niż w supermarketach sportowych, gdzie można też kupić sprzęt wędkarski. Kolejna wielkość podbieraka to jest długość 175 cm z 233, najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką, na 139. Każdy kolejny rozmiar ma większy kosz i większą, głębszą siatkę, no jest długość sztycy jakby naturalnie z tego wynika. 190 cm podbierak z 249 na 149 zł jest przeceniony. No i ta największa landara, do której z Kubusiem myślę, że we dwóch byśmy się zmieścili tam bez problemu. Nie mamy czasu na takie challenge, ale może kiedyś się pobawimy w takie testy bardziej właśnie. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Ja tam spokojnie nie będę właził, bo podrę jeszcze coś. Jestem niezgrabny jak słoń w składzie porcelany, ale cena z 289 zł na 159. 159 zł za 205 cm długości podbieraka, ogromny kosz i bardzo głęboka siatka. Co my tu jeszcze mamy? Chodź Kubuś tu bliżej. Jeszcze pokażemy Wam, wróciły do nas od Fox Rage'a wędki model Warrior. Tutaj mamy szczupakówkę, taką klasyczną, idealną szczupakówkę, 240 cm od 15 do 40 gramów. Nie za szybka, nie za wolna, idealna na mniejsze i średnie przynęty. Cena tej wędki 246 zł. To jest niewiele, zwłaszcza dla pasjonatów czy wielbicieli marki Fox Rage. Fajne, takie szybkie, piankowe wykończenie, niedzielony dolnik tutaj, czarny z czerwonym, ładnie się komponuje. Kolejnym modelem o niższym ciężarze wyrzutowym to już jest taka cięższa okoniówka, 210 cm do 15 gramów, na nieco cięższe cykady, wirujące ogonki, jakieś takie gumki, no albo szczupak na lekko, tak, sobie powiedzmy, no taki lekki uniwersał. No i ostatnim modelem jest okoniówka, tutaj już mamy dolnik dzielony. Słuchajcie, ona jest od 2 do 8 gramów, 210 cm. Bardzo uniwersalna okoniówka, pobawicie się poperem, twitchem, dogiem, wahadełko poprowadzicie, obrotówkę, woblerka, wirujący ogonek, jakąś cykadkę. I cena tej wędki 240 zł. Poprzedniej chyba nie podałem, 235 to do 15 kosztowała. One z tego co pamiętam chyba nie są objęte żadną promocją, więc też jak wpiszecie hasło YouTube, z automatu będzie minus 10%. Kubuś, chcesz o tym?
Dobra, może, ale Petardę zostawiamy na koniec, tak?
Bo ty... Petardę zostawiamy na koniec.
Dobra.
No to dawaj, to ty jako fachowy, to odłożymy sobie.
Dobra, opowiemy troszkę o kołyseczce, którą dostaliśmy od firmy Delfin. Już dosyć długo u nas na rynku, na Fatfishu jest dostępna, ale także tak.
Ale ten model mieliśmy wcześniej, bo ja go chyba pierwszy raz widzę.
Mieliśmy jak najbardziej. Klasyczna kołyska, podejrzewam, że nawet w niedrogiej cenie i dla budżetowych karpiarzy również.
Cenę sobie zostawimy, Kuba, na koniec.
Tak, stabilna, składana elegancko. Także uważam, że jako transportowy gabaryt jest to naprawdę idealne dla wędkarzy, którzy nie posiadają busa, nie wiadomo jakiego. Bardzo szeroko.
Patrz, fajny tutaj jest taki jakby miękki ten, jest tam jakaś podszewka, coś takiego.
I powiem Ci, że ten materiał nawet bardzo porządny mi się wydaje pod ręką, także uważam, że jak najbardziej dla mnie kołyska na plus.
Taki wydaje się być nienasiąkliwy, nie? Żeby gdzieś to tam
Zawsze coś tam jest szansa nam, że nam nasiągnie. Fajnie mamy, że mamy odpływik, że ta każda woda po deszczu czy po polaniu ryby nam odpłynie z tego, także nie musi...
nie zaśmiarnie się to wszystko, nie?
No, wszystko będzie śmierdzić, tak, pamiętajcie.
Nie da się tak, żeby w ogóle nie śmierdziało, ale będzie troszeczkę mniej.
Nie da się tak, że... Dokładnie. Tak, mamy pokrycie ewentualnie, jakbyśmy chcieli rybę chwilę trochę przytrzymać, żeby po wyjęciu z wody ona nam się uspokoiła elegancko, bo jak wiadomo, te karpie lubią nam poskakać trochę w tej kołysce.
No taka dwudziecha, kurczę, skoczę.
No, dwudziecha to by, no, taki amur dwudziestka, nie wiem, czy wam by tu wszedł.
Amur nie, ale karp taki grubsiejszy.
Tak, bez problemu.
Także mamy przykrywkę i jest też siateczka, żeby tam się nie, jakby wentylacji trochę miał.
Dokładnie. Także jeszcze sobie ją zobaczę pod względem składania, także powiem wam, genialnie to wygląda.
Kubuś, jest metka, na metce na pewno będzie cena.
Jest metka. No słuchajcie, cena normalna, jaka powinna za nią być, to jest 325 zł. Najniższa cena z ostatnich 30 dni to 249.
A widzisz, patrz, na odwrót powiedziałeś, jeszcze się nie nauczyłeś, ale to spokojnie, bo mi to też trochę czasu zajęło.
Nie? Jeszcze nie. Jeszcze nie.
Te 325 zł to jest najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką, a cena promocyjna 249.
Niższa cena z ostatnich. Dobra, wszyscy wiedzą, o co chodzą.
To powiedz mi tak jak na takiego szpeca karpiowego, 249 zł to dużo, jak na solidną, bo to spokojnie byś wsiadł do niej, myślę, żeby się nie połamała, nie?
No. To jest mało moim zdaniem. Za taką kołyskę nie połamałoby się.
Stalowe, mocne takie nóżki. A ciężka jest? Poczekaj, ja sobie mówię.
No podejrzewam, że ze czwóraka piątkę waży.
Ty, no patrz, jak ja to jestem w stanie tak utrzymać na nadgarstku.
Ale jaki ty jesteś okoń, człowieku.
O
Gruba ryba z ciebie jest to, człowieku. Ty nie porównuj się.
<laughs>
Zobacz na mnie.
No ty jesteś szybszy.
Szczupak, dobra. No i tutaj zaczynamy teraz krzesełeczkiem od firmy Sony.
<laughs> Szczupaczek. Coś wygodnego. Kuba, pierwsze co mi się zarzuciło w oczy, to ono jest dość wysokie.
Wysokie i oparcie ma wysoko.
No też takie wyższe, ale zobacz, czasami się zdarzają krzesła takie na rynku, że siedzisz i takim jakby kuckiem trochę, bo są niskie. To tu mamy naprawdę, jak ktoś ma 1,80 m, 1,90 m, to spokojnie, wygodnie będzie mu się na takim krzesełku siedziało.
Tak. Dokładnie. Wiadomo, wszystkie nogi mamy tutaj regulowane, góra, dół, także jakby ktoś chciał sobie podwyższyć, także jeszcze podwyższyć.
Jeszcze podwyższyć, żeby na przykład nogi mu zwisały, żeby mógł nimi tam pobujać.
Tak, może tak, jak weźmiecie sobie wszystkie nogi do góry, to oczywiście możecie je wstawić do wody.
I co?
To jest fajne, że jest neoprenik na oparciu.
Tak.
Przyjemnie się po prostu siedzi na tym. A weź się tak złóż na szybko. Składa się to jakoś? Na pewno się składa. O panie, na pewno też jest pokrowiec na to.
Elegancko możemy sobie nieść. Także
Gdzieś tam na sklepie pokrowiec do tego mamy.
nie jest ciężkie, nie jest lekkie, jest idealne. Gramatura krzesła wiadomo jak.
Słuchaj, no krzesło, żeby na nim trochę posiedzieć, to też nie może ważyć pół kilograma, bo się rozsypie.
A gdzie masz cenę?
Nie mam ceny?
Nie ma ceny.
Nie, no musi być gdzieś.
Nie ma.
Poczekaj, jest gdzieś naklejona z boku na rurce, na oparciu.
Jest, jest. Jak ty to powiedziałeś?
To czytaj, zobaczymy, czy się uda.
Jak trzeba prawidłowo.
Ta wyższa cena to jest ostatnia z 30 dni przed obniżką, a ta niższa to jest promocyjna. To dawaj.
Tak. Jeszcze raz, jak?
Rapujesz. <laughs> Jo, jo.
Tak. Dobra, podawaj jeszcze raz.
Ta wyższa to jest najwyższa cena z ostatniej, nie, najniższa cena z...
No, to jest ostatnia cena z ostatnich 30 dni to jest
Tak.
349 zł, a teraz mamy ją na fajnej promocji za 219.
219 zł.
Także za fotelik uważam, że naprawdę rozsądna.
No i jest taki mocny. Mi się podoba to, że jest wysoki.
Dokładnie.
Ja sobie też na niego siądę. No naprawdę wygodnie sobie można tutaj jak prawilny senior Nestor <laughs> usiąść i obserwować.
I nie jest bardzo do tyłu pochylone, trzeba wziąć to pod uwagę.
Tak. Wiesz, że tu, <clears throat> powiem Wam, że nawet jest na tyle wysokie to krzesło, że możecie sobie gdzieś, jak macie często domki, wynajmujecie jakiś stolik czy ogrodowy, spokojnie do takiego stolika sobie postawić i też wygodnie z tego korzystać.
Sztywniutko się siedzi.
I to by było chyba na tyle, nie, Kubuś?
Nie, no jeszcze tą petardę musimy pokazać. Dawaj, daj mi widzów, ja wam i Paweł wam pokaże.
Ty, ja bym zapomniał na sam koniec o tym, ja pierdzielę, ale by była jazda. My w ogóle po to ten filmik nagrywamy, żeby tą petardę wam pokazać. Sztos nad sztosami. Prezes nasz jednak to jest fachowiec. <laughs> Czekaj, to z programu było Kawaleria Powietrzna.
Fachowcy?
Jak gość nie chciał wyjść do kanału, nie? I tam zawołali kaprala, a on leżał przed kanałem i ja nie wejdę, ja nie wejdę, ja nie wejdę.
Chyba wiem, o czym mówisz.
Kapral przyszedł i popchnąć go i zakopać. To ja już wchodzę. I ta żołnierze się zgodzili, pan kapral to jednak fachowiec jest. Słuchajcie, nasz prezes to jednak fachowiec jest. On zawsze coś załatwi. Gdy już nam się wydaje, że żadnych sztosów już nie będzie, że już po prostu pobiliśmy wszystko, co było do pobicia, jeśli chodzi o zaskoczenie cenowe, jakościowe, rynkowe, modelowe, to on przychodzi, nagle wyciąga królika z kapelusza, mówi: potrzymajcie mi piwo i ja wam teraz coś pokażę. Mamy podbierak od Berkleya, model URBN. Fajny, lekki kosz, profilowany, tak jak widać, żeby,
Poczekaj, bo na kamerze tak nie bardzo, ja wam pokażę.
tak?
O, teraz będą widzieć.
Żeby łatwiej było rybkę podebrać.
Dokładnie.
I teraz Kubuś czary mary. Trzymaj za kosz.
I ciągnij, tak?
No niekoniecznie, idź tam dalej po prostu.
Aż się sklep skończy.
Patrz, 4 metry sztyca, puść. Patrz, ja to trzymam jedną ręką.
I z tych podbieraków, które mamy w ofercie, właśnie z tą długą sztycą, on jest chyba taki najlżejszy, najwygodniejszy.
Ile sztyca ma metrów?
4 metry. 4 metry, węglowa sztyca. Słuchaj, na jakiegoś tam fiderka kanałowego, spławiczek, ale do spinningu na <clears throat> taki street fishing bulwarowy, szczecińskie bulwary, warszawskie bulwary, żeby gdzieś tam, gdzie są bulwary, tam, gdzie nie ma bulwarów, też sobie nim poradzicie.
I tam, gdzie są bulwary.
Bo możecie tak, możecie go w takiej pozycji używać, bez rozkładania sztycy. Jest fajna wpinka, można to wpiąć sobie na plecy do plecaka, tą wsówkę będzie się to trzymało, możecie w tej płaszczyźnie podbierać, ale jak już potrzeba Wam odległości, bardzo fajnie się to rozkłada. No i przede wszystkim cena za tak lekką konstrukcję z fajnym profilowanym koszem, gumowana siatka, dość duże oczka, nie będzie stawiała takiego oporu w wodzie, ale przede wszystkim mniej będzie tych zapachów wszystkich nasiąkała, ryby troszeczkę mniej się będą kaleczyły. 480 zł to była najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką, w tym momencie 195 zł. 195 zł za solidny podbierak z 4-metrową węglową sztycą od URBN-a, od Berkleya, model URBN. I nie wiem, czy dużo tego mamy, ale jeśli się zastanawiacie, to raczej w tym budżecie długiego podbieraka ze sztycą nie
Mam go pokazać? <laughs> Poczekaj.
nie pokazuj. Nic nie powiem, bo mikrofonu nie ma podłączonego. A my z Kubą sobie Hollywood załatwiliśmy dzisiaj.
A będą szmery jakieś, czy nie?
Co będą?
Szmery słychać, czy nie? Czy to takie już...
Nie, no na sercu jak masz.
Szef ciebie zainwestował.
Jak to ja kupiłem <laughs> za swoje.
Aha! To nie gadam.
Nie, mikrofony, czekaj, kiedy ja je kupiłem? Gdzieś tam kiedyś do czegoś mi były potrzebne i tu podłączyłem się, okazało, że dobrze słychać.
No.
Dajcie znać wędkarze, czy nas dobrze słychać.
Czy lepiej się z tym nagrywa?
Czy lepiej? La la li la la li la la li la la li la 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 li. Na dzisiaj to tyle. Wszystkie te artykuły podlinkuję Wam w pierwszym komentarzu pod filmem, żeby było łatwiej Wam to znaleźć. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, bo jutro kolejny film. W piątek La Grande Finale, Black Friday, także też musicie być na bieżąco. Obserwować, łapka, komentarz taktyczny dla zasięgu. Dzięki, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.